23 stycznia, trzecia niedziela zwykła. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Ta dzisiejsza niedziela to niedziela zwana Niedzielą Słowa Bożego. My codziennie, w większości z nas codziennie pochylamy się nad Słowem Bożym. W sposób szczególny w każdą niedzielę wsłuchujemy się w Słowo Boże, w homilie wygłoszone. No właśnie, trzeba coś więcej niż tylko pochylić się i słuchać. Trzeba żyć tym Słowem. Trzeba to Słowo przyjąć do siebie. Trzeba to Słowo wprowadzić w czyn. Ono wtedy ma działanie, wtedy ma moc. Bo można, jak to się mówi, jednym uchem posłuchać, drugim wypuścić i nic z tego. Często kiedy chodzę po kolędzie i widzę zazwyczaj gdzieś tam na stołach przygotowana pasyjka, świeczki, jakiś obrazek i Pismo Święte, które jest jakąś księgą życia w tym domu. I biorę ją do ręki, patrzę, piękne, nówka sztuka, jeszcze karteczki posklejane z druku, patrzę na rok wydania, 1980, tam drugi, czwarty, no to mówię już sporo ma, prawie po 40, a pachnie jeszcze świeżością. No właśnie, często gdzieś to Słowo Boże odkładamy na bok, ono gdzieś stoi na naszych półkach, jest piękną księgą, ładnie ozdobioną, eksponatem w domu. Nie, Słowo Boże nie może być eksponatem. Słowo Boże ma być moją instrukcją życia, ma być moim drogowskazem, ma być moim pouczeniem, ma być moją siłą, moją mocą, moim uzdrowieniem. Siła Słowa Bożego to jest zależna od tego, jak ja otworzę się. Bo ja mówię, mogę położyć na półce i nic to Słowo nie zadziała we mnie, ale mogę nim żyć codziennie. I dzisiaj było podobnie. Pan Jezus, kiedy czytamy dzisiejszą Ewangelię, przeczytał Słowo Boże i usiadł, aby wygłosić, możemy powiedzieć, homilię, kazanie. I głosi, i mówi. I wskazuje w tym słowach, w tych swojej wypowiedzi, pouczając uczonych w piśmie faryzeuszy. I co się dzieje? Kiedy kończy, nie potrafią tego znieść, zrozumieć. Pełni są żądzy nienawiści. Chcą Jezusa zabić. Za co? Za to, że mówi prawdę. Za to, że Słowem Bożym dotyka ich sumień.
I tu jest nieraz odpowiedź, dlaczego my często zamykamy się na Słowo Boże? Dlaczego my często nie chcemy otworzyć się na Słowo Boże? Dlatego, że boimy się, że Słowo Boże powie nam prawdę o nas samych. O to, kim jesteśmy. O to, jak żyjemy, jak postępujemy. Co musimy zmienić. Nam często jest właśnie dobrze tak żyć, jak żyjemy. Nie będzie nam tam Pan Bóg w swoim słowie czegoś zmieniał. I mamy właśnie gdzieś tam, podobnie jak faryzeusze, oni pałali taką żądzą nienawiści, chcieli Jezusa pojmać, zabić Go. My często gdzieś też ze Słowem Bożym nie potrafimy się zrozumieć. Może nie chcemy zabić, ale często krytykujemy, wyśmiewamy, brzydko powiem, negatywną opinię wystawiamy. Nieraz budujemy, nie wiem, żarty, kawały na temat też jakichś tam fragmentów Pisma Świętego czy Kościoła. To jest ogromne uderzenie w Słowo Boga. Moi kochani, starajmy się, że ta dzisiejsza niedziela czegoś nas nauczyła, że my tym Słowem mamy żyć. To Słowo ma być naszą codziennością. My tym Słowem mamy codziennie się karmić. My powiemy, ale proszę księdza, ja to Słowo Boże znam. Bo ja te fragmenty już prawie na pamięć znam. Od tylu lat chodzę do kościoła i tyle lat do mnie gdzieś tam trafiają, mogę je recytować. Okej, każdy z nas. Ja jako ksiądz, kiedy czytam Pismo Święte, nawet na mszy świętej, kiedy czytam Ewangelię, też potrafię przeczytać ją nieraz z pamięci, bo ją znam dobrze. Ale to nie chodzi o to, żeby je znać. Chodzi o to, żeby żyć. To słowo rok temu, kiedy je czytałem, mówiło do mnie całkowicie inaczej, bo wtedy gdzieś był czas innych moich przeżyć, tego wszystkiego, co we mnie się wydarzyło. A dzisiaj to Słowo Boże trafia do mnie inaczej. Dzisiaj może przeżywam chorobę kogoś bliskiego z mojego domu, z mojej rodziny, może śmierć kogoś bliskiego, a może coś jeszcze innego się wydarzyło i to Słowo przemawia do mnie inaczej. Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Słowo Boże nie jest jakąś, przepraszam, rzeczą muzealną, jakimś antykiem, tylko jest cały czas żywe. Ono codziennie trafia do mnie w inny sposób. Mimo że formalnie gdzieś tam w wyrazie jest znane, jest takie same, nic się nie zmieniło. Ale we mnie, w moim życiu ono cały czas żyje, cały czas działa. Moi drodzy, na tę dzisiejszą niedzielę, na to otwarcie się Słowem, na Słowo Boże, na to życie Słowem Bożym, z serca Wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrej niedzieli. Do zobaczenia jutro.